Hello kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z tematyki modowej. Jakoś bardzo ostatnio mi się ta tematyka spodobała i wydaje mi się, że Wam również, dlatego postanowiłam więcej takich moich modowych, różnych przemyśleń, rozwiązań, pomysłów Wam tutaj przedstawiać. Oczywiście ja nie jestem żadną specjalistką, osobą, która się na tym zna, jest wykształcona. No mam po prostu już jakiś tam wiek, jakiś tam swój styl, jakieś tam swoje zdanie, swoje pomysły i po prostu się tym dzielę, tak? Bez oceniania, jak komuś pasuje, to może się inspirować. No dobra, tyle tytułem wstępu. A teraz do meritum. Dzisiaj, słuchajcie, propozycję na jeansową kurteczkę, albo jak kto woli, katanę. I słuchajcie, taka jeansowa kurtka, ja uważam, że to jest kolejny must have w szafie każdej kobiety. Uważam, że jest to coś uniwersalnego, coś, co w wielu różnych stylizacjach się sprawdzi, coś, co moim zdaniem zawsze będzie dobrze wyglądało, zawsze będzie modne. Jak wiecie, to jest taki jakby znak rozpoznawczy, że ja jednak podążam za klasyką, czyli za czymś, co zawsze dobrze wygląda. Oczywiście czasem są takie trendy, które mi się podobają, które mnie interesują. Nie mówię, że nie. Takie może bardziej też niesztandardowe, nietypowe ciuchy, ubrania lubię. Ale wiecie, jednak klasyka to klasyka, to jest inwestycja na lata. Ja Wam, słuchajcie, właśnie pokazuję kurtkę, którą nie wiem, naprawdę nie wiem. Ona jest z Bershki i szczerze mówiąc nie pamiętam, kiedy ją kupiłam. Jest ze mną już naprawdę wiele lat, myślę, że blisko około 10. A uważam, że jest właśnie klasyczna, właśnie w takim stylu, który zawsze dobrze wygląda. Z tyłu, o, może Wam pokażę, wygląda tak. Jasny jeans, tutaj lekko przecierany, klasyczny fason, nic tutaj takiego szczególnego, nie ma żadnych jakichś nadruków, które na przykład też mi się teraz bardzo podobają, ale wiecie, one są teraz modne, a nie wiem, jak to będzie za jakiś czas, a to będzie zawsze dobrze wyglądać. I właśnie do tego Was zachęcam, żebyście sobie zainwestowały w taką właśnie klasyczną, Jeansową, jasną albo ciemną, ciemny jeans, w zależności w jakim kolorze lepiej się czujecie. Ja wolę zdecydowanie taki jasny, bo właśnie uważam, że z taką kurteczką naprawdę wiele stylizacji będziecie mogły stworzyć, zarówno bardziej sportowych, jak i takich bardziej dziewczęcych, ale nawet też trochę eleganckich. No i ona jest świetnym, słuchajcie, takim uważam nakryciem wierzchnim, szczególnie latem, wiosną, ale też bardzo latem, właśnie żeby sobie na szybko narzucić. W takie no jednak bardziej nieformalne spotkania, bo wiadomo, że na wesele albo na jakieś bardzo biznesowe spotkanie, no to raczej takiej kurteczki nie założymy, ale na co dzień, na wyjście z koleżankami, na spacer, na randkę, myślę, że świetnie się sprawdzi. No dobra, to chyba wszystko tytułem wstępu. Zapraszam Was do moich trzech propozycji na to, jak możecie właśnie taką kurteczkę sobie stylizować. Proszę bardzo, kochani, stylizacja numer 1, prosta, szybka. Zobaczcie, ja jestem ubrana cała na czarno. Mam czarne, zwykłe, klasyczne leginsy, czarne buty sportowe i pod spodem mam, słuchajcie, taką zwykłą boksereczkę czarną. I popatrzcie, narzucam na to właśnie moją kurteczkę. No i zobaczcie, jaki jest efekt. Myślę, że naprawdę ta kurteczka robi świetną robotę i naprawdę jest to, słuchajcie, super strój, wygodny na co dzień, na spacer, na jakieś szybkie, wiecie, załatwianie spraw na mieście, na jakieś zakupy, na spacer z wózkiem, na spacer z psem. Uważam, że naprawdę super to wygląda, po prostu, wiecie, narzucacie na siebie to, co macie, czy nawet, wiecie, wracacie z siłowni i możecie być ubrane właśnie na sportowo, bo to jest taki typowo właśnie sportowy styl i narzucić na to kurteczkę i myślę, że to naprawdę bardzo fajnie wygląda. Oczywiście gramy tutaj kontrastami, czyli mamy właśnie wszystko w czerni, ciemne kolory, jednolite i tu wrzucamy na to naszą kurteczkę, która tutaj moim zdaniem właśnie wprowadza bardzo taki fajny, nowoczesny powiew. To jest taka stylizacja właśnie z długimi leginsami, ale słuchajcie, za chwilkę zrobi nam się jeszcze trochę, <laughs> jeszcze trochę i zrobi nam się dużo cieplej i wtedy na przykład te leginsy możemy zastąpić krótkimi spodenkami. Proszę bardzo, wersja z krótkimi spodenkami, również jeansowe. One zupełnie nie są, słuchajcie, kupione w tym samym czasie, to zupełnie nie jest żaden komplet, ale jak widzicie, myślę, że naprawdę fajnie się komponuje. No i tutaj już mamy troszeczkę inną sytuację. To już jest taki, bym powiedziała, dżinsowy total look, ale też uważam, że to wygląda bardzo fajnie. Też na przykład, słuchajcie, już nie będę się trzeci raz przebierać, ale też zamiast tych jeansowych spodenek świetnie sprawdzi się Jeansowa spódniczka, jeansowa mini, którą ja również posiadam i ona również będzie bardzo fajnie wyglądała. No ale wiecie, spodenki są wygodniejsze, spodenki są pewniejsze, wiecie, nic nam tam nie będzie widać, odstawać, mamy tutaj pełną swobodę ruchów. Także tak, kochani, taka właśnie pierwsza moja propozycja, taka właśnie typowo sportowa na luzie. Czas na drugą propozycję. Ta będzie już, słuchajcie, zdecydowanie bardziej dziewczęca. I mamy co? Mamy spódniczkę, no nie za długą, ale słuchajcie, taką właśnie leistą, rozkloszowaną, która, wiecie, nam się tutaj <laughs> fajnie zakręci. Moja jest jednolita, ale ma takie tutaj, jak widzicie, fajne ażurowe wycięcia, natomiast myślę, że również rewelacyjnie sprawdzi się taka spódniczka kolorowa, kwiatowa, naprawdę może się tutaj dziać szaleństwo i to będzie super nam pasowało do naszej kurteczki. Na butach mam, na stopach mam balerinki, czarne, klasyczne. Każde balerinki tutaj będą fajnie wyglądać. Latem to mogą być na przykład sandałki. I słuchajcie, podejdę do Was bliżej, bo zobaczcie, co ja zrobiłam tutaj z moją kurteczką. Mianowicie zapięłam 3 guziki od dołu. Rzadko noszę ją zapiętą i rzadko się widzi osobę z zapiętą kurteczką, ale polecam Wam, bo zobaczcie, zrobiłam sobie w ten sposób bardzo ładną talię. Tutaj sztucznie udałam, że mam większy biust, mniejszą talię i myślę, że to naprawdę bardzo fajnie się prezentuje. I druga rzecz, podwinęłam sobie rękawki i to też uważam bardzo fajnie, zupełnie, wiecie, taki sposób założenia tej kurteczki zupełnie innego charakteru jej nadaje, zupełnie inaczej to wygląda. To jest właśnie też w niej fajne, że naprawdę możecie ją tutaj w różny sposób założyć i to będzie bardzo też fajnie i inaczej zupełnie wyglądać. Także to jest właśnie moja propozycja numer 2, taka właśnie dziewczęca, no na pewno wiosenna, na jakieś takie, wiecie, miłe spotkanie, na jakąś pierwszą randkę, żeby tam nie przesadzić, wiecie, z bardzo jakimś takim świetnym wyglądem, wiecie, o co mi chodzi, dziewczyny, a jednocześnie, żeby, wiecie, żeby wyglądać ładnie, dziewczęco, to myślę, że właśnie takie zestawienie bardzo fajnie się sprawdzi i ta nasza kurteczka, no tutaj świetnie, świetnie się sprawdza, świetnie pasuje. No i kochani, moja ostatnia propozycja, zdecydowanie najbardziej kobieca, najbardziej elegancka, chociaż oczywiście na jakieś bardzo formalne spotkanie, no tak nie możemy się ubrać, ale myślę sobie, że na jakąś, wiecie, letnią imprezkę będzie to wyglądać bardzo fajnie i ta kurteczka będzie też spełniała świetną funkcję, bo będzie nas ogrzewać, kiedy wiadomo, imprezki odbywają się W późnych godzinach nocnych. Co my tutaj mamy? Oczywiście sukienkę maxi, która jest moim zdaniem must have'em każdej kobiety. Idealna sukienka na letnią porę. Jak widzicie, moja jest taka zielona, ma taki ciekawy print i uważam, że do każdej sukienki maxi jeansowa właśnie kurteczka, katanka będzie idealnie się sprawdzała, będzie idealnie pasowała do, tak jak mówię, moim zdaniem każdej długiej sukienki. Oczywiście nie tylko długiej, do krótkiej również, ale do długiej uważam, to będzie bardzo pięknie się prezentować. Ja, słuchajcie, do tego dobrałam jeszcze sandałki na wysokim obcasie, no i wiecie, wyglądamy naprawdę bardzo, uważam, szykownie, elegancko. Oczywiście tutaj też dodatki będą robiły swoją rolę. Ja się tutaj ograniczam w tych stylizacjach, nie pokazuję za wiele dodatków. Jak widzicie, mam włosy rozpuszczone i spinkę we wszystkich tych stylizacjach, tak byłam uczesana, no bo chcę Wam przede wszystkim pokazać same stylizacje, a niekoniecznie dużo dodatków, ale tutaj jakiś naszyjnik, jakaś bransoletka, wyobraźcie sobie, to będzie jeszcze pięknie wyglądało. Także tak, kochani, taka właśnie moja ostatnia kobieca, piękna propozycja. Mam nadzieję, że ten filmik się Wam spodobał, że do czegoś Wam zainspiruje. Dajcie koniecznie, jak zwykle, w komentarzach znać, która ze stylizacji najbardziej Wam się podoba. Zachęcam dziewczyny, jeansowa katanka, kurteczka must have w naszej szafie. A ja jak zawsze na koniec bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmikach.
Do it right, just do it, do it right, just do it, just do it right, do it right.